No siemano, dzień dobry. W końcu chciałoby się rzec, po mega długiej, intensywnej zimie w końcu przyszła wiosna i w końcu jestem na pstrągach. Co prawda nie byłbym sobą, jakbym w międzyczasie nie był na kilku wypadach. Zaliczyłem małą rzekę w śniegu po pas. Zaliczyłem też dużą rzekę, co prawda bez śniegu, ale z mega pośniegową wodą, więc jak się pewnie domyślacie, ani tu, ani tu kompletnie nic się nie działo. Natomiast teraz wszystko wskazuje na to, że już jest ok. Przyszła wiosna, woda się w miarę unormowała. Oczywiście jest nadal troszeczkę za zimna, bo jeszcze parę dni temu leżał śnieg, ale może to nawet lepiej, bo będę miał wymówkę, jak nic nie połowię. Ale mam nadzieję, że nie będę musiał stosować żadnych wymówek i pokażę wam dzisiaj fajne ryby. Mam nowy zestaw, nowa wędka, nowy kołowrotek, nowa plecionka. Później wam poopowiadam troszeczkę więcej, dlaczego taki zestaw, dlaczego taka wędka na taką rzekę. Jest dzisiaj ze mną na wyjeździe Tomek Lewandowski z kanału Fishing with Ace, więc bardzo mocno mu kibicuję, żeby też u siebie na kanale pokazał wam jakieś fajne ryby. Mam nadzieję, że uda nam się fajnie połowić. Nie będę dłużej zamulał, trzeba łowić. Trzymajcie kciuki, lecimy. Mam tutaj genialne miejsce, żeby wam pokazać, dlaczego wybrałem właśnie taki zestaw. Jest to wędka Savage Gear S G cztery Light Game o długości dwa pięćdziesiąt jeden do czternastu gramów wyrzutu. dwa pięćdziesiąt jeden dlaczego? Właśnie dlatego. Mam bardzo dużo takich zalanych traw, a tam pod spodem często przebywają naprawdę fajne pstrągi, dlatego długi kij pozwala mi sobie obłowić. Tam gdzieś pracuję sobie woblerek cały czas wzdłuż e, takich zalanych traw. Pozwala mi to bardzo komfortowo na takiej rzece obławiać wszelkiego rodzaju rzeki o takim nizinnym charakterze, gdzie mamy trzcinowiska, gdzie mamy e, jakieś takie miejsca, gdzie naprawdę musimy poprowadzić tego woblera troszeczkę dalej od brzegu. Wtedy zdecydowanie dłuższe kije są jak najbardziej uzasadnione. Wiele osób teraz promuje łowienie krótkimi kijami. Ja do tego totalnie nic nie mam, ale uwierzcie mi, że nie istnieje coś takiego jak idealna wędka pstrągowa. Jeżeli jakikolwiek, nie wiem, reprezentant firmy, czy youtuber, czy ktokolwiek wam mówi, że ta wędka jest jego wędką absolutnie uniwersalną, pstrągową, zabiera ją wszędzie ze sobą, to kłamie. <laughs> Naprawdę uwierzcie mi, że tak nie jest. Nie ma czegoś takiego jak uniwersalna wędka pstrągowa. Oczywiście jest jakaś tam granica, że coś po środku można wybrać, natomiast jeżeli łowicie na małym leśnym ciurku, to kijek dwumetrowy czy metr dziewięćdziesiąt będzie jak najbardziej uzasadniony, ale jeżeli łowicie na dużo większej rzece, czy na rzece właśnie z takimi miejscami, trzcinowiskami i tak dalej, to będziecie się takim kijem po prostu męczyli, dlatego wtedy kij dwa czterdzieści, dwa pięćdziesiąt, a nawet dwa siedemdziesiąt nie będzie przesadą, więc Wybierając wędkę pstrągową, musicie się kierować kilkoma czynnikami. Na pewno nie jest to to, że ktoś Wam powiedział, że to będzie super. Musi to być po pierwsze to, na jakiej wodzie łowicie, czy to jest mała rzeka, duża rzeka, czy zadrzewiona w lesie, czy też w otwartej przestrzeni, bo to będzie determinowało długość. Po drugie, jakie ryby tam są, bo jeżeli łowicie nawet w małej rzece, ale macie tam sześćdziesiątki, to strasznie Wam odradzam stosowanie kijków do trzech czy czterech gramów, bo naprawdę będzie Wam ciężko zatrzymać dużą rybę i, i możecie mieć z tym problem. Raz, że Wy możecie nie doholować swojej życiówki, a dwa, że jeżeli nawet ją doholujecie, to możecie ją strasznie zniszczyć. Tak jakby ta ryba może już później być wykończona po tak długim holu, tak lekkim zestawem i to na pewno nie jest nic fajnego, więc wtedy wędki mocniejsze. Kolejna sprawa to są przynęty używane. Jeżeli łowicie robaczkami, nie wiem, czy jakimiś małymi twitchami na półmetrowej wodzie, to jak najbardziej kijek do sześciu czy ośmiu gramów będzie spoko. Natomiast jeżeli łowicie woblerami, tak jak ja często łowię woblerami siódemkami czy większymi gumami, no to wtedy zdecydowanie kije mocniejsze, tak jak chociażby ten Savage do czternastu gramów z ogromnym zapasem mocy tutaj. Ja się mogę tu spodziewać ryby spokojnie sześćdziesiąt plus, więc naprawdę muszę mieć ją czym zatrzymać. Wtedy wybieram wędkę dużo mocniejszą i staram się e, takimi kijami obławiać, żeby mieć ten komfort. Ta wędka mi w niczym nie przeszkadza. Zwróćcie uwagę, że ja gadając do Was sobie komfortowo cały czas rzucam. Ona jest długa, dwa pięćdziesiąt jeden, ma stosunkowo długi dolnik, ale nie robi mi to żadnego problemu, żeby, nie wiem, precyzyjnie sobie podać pod drugi brzeg, tak jak teraz widzicie, i poprowadzić stamtąd przynętę. Ten Savage jest genialną wędką, bardzo fajnie zbalansowany, bardzo dobrze siedzi to wszystko w ręku, mega dynamiczny blank, więc wszelkiego rodzaju rzuty, podszarpnięcia czy coś bardzo fajnie animuje przynętę. Dlatego wybieram taki kij. Oczywiście widzieliście na innych moich filmach, że na przykład na mniejszej rzece łowiłem kijkiem dwa dwadzieścia czy nawet krótszymi i jak najbardziej ma to sens. Dobra, kończę swój wywód o wędkach. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogłem. Jeżeli macie jakieś pytania, to tradycyjnie walcie w komentarzach. Odpowiem na wszystkie odnośnie konkretnych modeli, czy odnośnie tego, jakie wędki, jakie przynęty obsługują, bo to też tak jakby jest powód, dla którego ja na bardzo wielu odcinkach łowię różnym sprzętem. Nie dla swojego widzimisię, nie dlatego, że mam sto wędek, tylko dlatego, żeby mieć, mieć je wszystkie przełowione, bo zadajecie mi pytanie na przykład, jak komfortowo się prowadzi e, woblera wędką S G cztery, to ja jestem Wam w stanie powiedzieć, że taki i taki wobler w nurcie spokojnie ta wędka obsługuje. Testujemy, gadamy po to, żeby jak najlepiej Wam doradzać, dlatego jeżeli macie jakieś pytania, jeszcze raz to mówię, komentarze, walcie śmiało albo piszcie do nas. Teraz już wracam do łowienia, koniec gadania. Zaraz mam nadzieję, że będę mógł Wam troszeczkę poopowiadać o ugięciu tej wędki, bo wjedzie jakaś naprawdę fajna ryba i poholujemy sobie coś fajnego.
Zdradzę Wam taki jeden swój patencik, jeżeli chodzi o prowadzenie przynęty. Cały czas jeszcze łowię w dół, czyli przemieszczam się w dół, ciągnę pod prąd. Lada moment, dosłownie lada chwila, już się robi naprawdę ciepło, te ryby się zrobią coraz bardziej aktywne. Zmienię kierunek i będę łowił z prądem, w sensie sprowadzał z prądem, przemieszczając się w górę rzeki. Ale teraz, póki jeszcze łowię w ten sposób, jak łowię z prądem, to już wtedy najczęściej zmieniam na twitche, bardzo szybkie, dynamiczne łowienie, nurt tak jakby jeszcze nadaje tempa, więc ja muszę szybko wybierać, ta przynęta bardzo szybko się przemieszcza. To jest właśnie łowienie na takie dużo aktywniejsze, późnowiosenne i letnie ryby. Natomiast nie zmienia to faktu, że jak łowię nawet pod prąd, teoretycznie powinno być to bardzo leniwe jeszcze łowienie, jakieś tam takie bujanie, często nawet trzymanie w miejscu, to podkradam tak jakby taki twitchowy ruch. Yy, więc rzucając nawet w dół, prowadząc bardzo jednostajnie, często bardzo powoli, często robię takie podszarpnięcie jakby twitchowe. Wtedy ten woblerek podskoczy, gdzieś tam odskoczy, błyśnie. Bardzo często używam właśnie jasnych, jakichś perłowych, jasnych, niekoniecznie takich typowo pstrągowych, nie wiem, imitacji głowacza czy strzebli, które potrafią być dosyć ciemne, tylko właśnie takich woblerków jak chociażby ten woblerek J R, który ma srebrne, bardzo błyszczące boki, jakiś taki oliwkowo-ciemny grzbiet. I właśnie w tym momencie, kiedy ja sobie go nawet spokojnie prowadzę wachlarzem, on sobie spływa cały czas pracując, ja robię dwa, trzy podszarpnięcia i on wtedy mignie. To jest właśnie to mignięcie jest, jest super impulsem dla pstrągów do ataku, więc jeżeli, tak jak powiedziałem, łowię z prądem, szybko, twitchowo, no to tak jakby całe prowadzenie składa się z tych ruchów, ale jeżeli łowię w ten sposób i cały czas jeszcze dosyć wolno, to jednak jedno, dwa takie podszarpnięcia potrafi ożywić bardzo mocno przynętę i wtedy sprowokować pstrągi do ataku. Właśnie skończyłem obławiać miejscówkę, a tam gdzieś, o tam, stoi Tomek. Więc podejdę do niego, żeby w zasadzie się z wami przywitał, bo jeszcze tego nie zrobił i idę o zakład, że przywita się z wami słowami cześć, witajcie. Jeżeli nie, to stawiam kolację. Jeżeli tak, to on stawia kolację, także podchodzę i zobaczymy, co powie. Dzień dobry, przywitasz się z naszymi widzami?
Dzień dobry, dzień dobry, cześć.
Jak wrażenia?
Ach, po tym moim, tej mojej przerwie, kwarantannie prawie trzymiesięcznej, teraz każde wyjście to radocha. Czy będą ryby, czy nie będzie, ale no, z jednego byś złapał chociaż, co?
No ja spróbuję, to tobie też życzę, no ale...
O, dobrze by było.
No dobrze.
Chociaż coś.
To teraz zdradzę Tomkowi, że stawiam mu kolację. Niestety przegrałem zakład. Ech, tak bardzo na to liczyłem, no ale niestety. Cóż, lecimy łowić.
Kolejne kombinacje, kolejne kombinacje. Salmo minołek nic nie dał. Jest najwyższy czas sięgnąć po tak zwaną klasykę gatunku. Gdzie jest mój ulubiony kolor? Chodzi mi oczywiście o ukleję igłę. O, jest. Taka, wiecie, uklejeczka. Tak jak wam wcześniej mówiłem, niby taki nie za bardzo pstrągowy kolor, ale bardzo taki naturales. No i właśnie te błyśnięcia. Te takie jasne momenty, kiedy on cyk, cyk i fajnie błyska i wtedy naprawdę na ten kolor złowiłem mnóstwo fajnych ryb. Zresztą jak oglądaliście mój film z otwarcia sezonu, to, to tam najładniejsza ryba. Co prawda nie był to jakiś gigant, ale dobrze ponad czterdzieści. Wyjechała właśnie na tę igiełkę. Więc i to właśnie de facto, co warte podkreślenia, po takim podszarpnięciu. Mam to nawet nagrane, więc może wam to teraz przypomnę. No i tak jak widzieliście, całkiem daleko wypuściłem, szarpnąłem, szarpnąłem i wtedy było buch. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie, bo póki co to szarpnąłem trzysta razy. Szarpnąłem to trochę złe słowo, bo pomyślicie, że jestem szarpakowcem. Podszarpnąłem. Może lepiej. Ach, idę dalej. Rozumiesz to? Jedyny kontakt dzisiaj. No dobra, czas kończyć tę nierówną walkę. Niestety bez wahania jestem w stanie stwierdzić, że był to jeden z najgorszych dni w mojej pstrągowej karierze. Jedno branko, które widzieliście przed chwilą, niestety na pusto. E, Tomek złowił dwie rybki, więc jest zdecydowanie lepszy ode mnie. Ja się oczywiście pocieszam tym, że jestem genialnym przewodnikiem, no bo dobry przewodnik sam nie łowi, tylko daje łowić swoim gościom, więc ja nie złowiłem, Tomek złowił. Nic, tylko gajdować. No niestety, śmiechem, żartem, szału nie ma. Rybki Tomka też bardzo przeciętne, chociaż zawsze to coś. Zobaczycie je na pewno u niego na kanale. A ja idę odpoczywać i obmyślać plan na jutro, bo coś się musi wreszcie wydarzyć. Nie mam pojęcia jeszcze co, ale liczę na to, że jutro nadrobię i wrócę do gry.
No dzień dobry. Jak przed chwilą widzieliście, tam gdzieś przebija się słoneczko. Mamy godzinę szóstą trzydzieści i jest zero stopni. To już drugi dzień dobry w tym odcinku. Jednak wczorajsze było dużo bardziej entuzjastyczne. Jakoś miałem wczute, że będzie spoko dzień. Dzisiaj totalnie tej wczuty nie mam, więc mam nadzieję, że będzie na odwrót. Jak miałem wczutę i była lipa, to teraz jak nie mam wczuty, to będzie naprawdę fajnie. Nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Trochę wczorajszy dzień mnie przygniótł do ziemi. Ech. Życzcie mi powodzenia. Lecę. O, ale miałem strzał piękny. Uuu, no. Oj, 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 oj.
Może
Nie mam pojęcia. Raczej, raczej nie, bo to taki tępy, pusty strzał. Nie poczułem żadnego oporu.
Żeby nie.
No zaraz coś mu zmienię. Jest! Ej, widziałeś? Uuu, ładna ryba, taka czterdziestka.
Ale to blisko, nie?
O, teraz tutaj był, spod tego krzaka uderzył. Ja pierdzielę. Ten to się już raczej ukuł. Eee, to nie ta sama ryba, stary. Ten wyskoczył stąd, a tamten wziął nas na długość rzutu, nie?
Rano nie biorę. Ja piję dwa brania z tego.
Na jednej rynnie dwa brania, masakra.
Kurde, szkoda.
Ale to, tą rybę już widziałem, błysnęła mi cała, to była czterdziestka, nie?
No. Kurde, kurde. Coś tam było.
Ajajajajajajaj. No masakra. Jest! Haha!
Saltfish? Jest ryba.
Taki.
No. Fajnie. Grubasek.
Dobra, płyń już, płyń już, dzieciaku.
Ah. Gratulacje.
Nigdy nie sądziłem, że to powiem, ale jaram się jak dzieciak z łowieniem ryby trzydzieści parę centymetrów. Po prostu byłem już tak totalnie zniesmaczony tym, co się dzieje i tak bez wiary. A tu nagle podchodzę do rynienki. Zresztą, co ja będę wam opowiadał, widzieliście to przed chwilą. Trzy ryby były. Chyba że ta, może ta, ta ryba to była ta pierwsza, nie wiem, może tamta się nie ukuła, no ale generalnie trzy kontakty z jednej rynienki. Mega fajny temat i naprawdę nastroiło mnie to bardzo mocno do tego, że może się coś jeszcze wydarzyć i e, liczę na to, że, że naprawdę uda się połowić. Może nie kabanów, może nie jakichś wielkich ryb, ale jeżeli te trzydziestaki były tak aktywne, chociaż to, ten, ten co złowiłem, to był trzydziestak, a ten, którego widziałem, którego miałem branie, to była spokojnie ryba z czwórką z przodu, bo mi się przewinęła cała, także błysnęła mi kawałkiem fajnego już cielska. Także to jest mega optymistyczny prognostyk na resztę dnia. Trzymajcie kciuki. Będzie jeszcze parę ryb w tym filmie. Właśnie przyjechaliśmy na nową miejscówkę, na totalnie nową rzekę. Postanowiliśmy, że zmienimy wszystko, zmienimy strategię, e, zmienimy podejście. Przede wszystkim też ze względu na to, co się dzieje. Zrobiło się piętnaście stopni. Tak jak widzicie, już nie jestem w kurtce, jestem w bluzie. Jest mega, mega ciepło. Mam trochę nadzieję, że będę mógł połowić inaczej, że, że odpalą się jakieś e, robale, żaby, tego typu tematy w tej temperaturze i będę mógł już się pobawić e, dużo delikatniej, jakieś małe twitche, tego typu historie. Dlatego to, co chciałem wam powiedzieć, to to, że zmieniam zestaw. Wcześniej wam opowiadałem o długiej wędce, dlaczego, w jakich warunkach i wspomniałem wtedy też, że jeżeli łowicie na małej rzece, to totalnie wędka taka jak ja łowiłem wcześniej, czyli dwa pięćdziesiąt jeden jest wam niepotrzebna. Dlatego ja w tej sekundzie zmieniam swój zestaw na kijek S G dwa Savage'a. Jest to kijek do dziesięciu gramów o długości dwa dwadzieścia jeden. Zawsze wożę ze sobą dwie wędki, to nie jest u mnie żadna nowość. Po pierwsze z uwagi na właśnie ten fakt, że mogą mnie spotkać różne okoliczności, czasami w trasie, gdziekolwiek, na coś wpadnę, nie wiem, jakaś rzeka nie daje albo jest brudna, trzeba jakoś zareagować, jadę na inną. Wtedy nie chcę się na e, dużej rzece męczyć krótkim kijkiem albo na odwrót na e, małej rzece męczyć długim kijkiem, dlatego zawsze wożę dwa zróżnicowane kije. Jeden miałem dwa pięćdziesiąt jeden do czternastu, mocniejszy, ten jest dwa dwadzieścia jeden do dziesięciu, który mi właśnie pozwoli troszeczkę bardziej porzeźbić, pobawić się na mniejszej rzece. Później w trakcie łowienia opowiem wam, jakie to są zalety, co mi daje krótki kij i tak dalej, tak jak wam wcześniej powiedziałem o długim. Także trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że ta rzeczka coś da. Nie liczę na kabany, natomiast liczę, że chociaż ilościowo uda mi się pokazać wam kilka rybek. Już się wyleczyłem z tych marzeń o dużych rybach, ale mam głód przynajmniej połowienia czegoś średniego, także spadam. Za chwilę widzimy się nad wodą.
Ale miałem branie. Wow. No nie wiem, czy to drzewko jest na moją masę. Aha. Y. Pęknie na bank. O, pęka. Uh, uh. Nie pękło. <laughs> No. Uh. Myślę, że tu jest dobre miejsce, żeby wam powiedzieć jeden z atutów krótkiej wędki dla odmiany. Tak jak powiedziałem, łąkowa woda, trzcinowiska i tak dalej musimy wystawić, wtedy długa wędka. Natomiast jeżeli jesteśmy na odcinku leśnym, na małej rzece, tak jak jestem teraz i bardzo często łowię w takich warunkach. Tutaj wszystko nade mną widzicie, mam normalnie baldachim z gałęzi. Długą wędką byłoby mi naprawdę trudno tutaj operować. Poza tym rzeczka jest mała, w miarę dostępna, więc nie muszę jakoś się bardzo wychylać, wystawiać tej wędki gdzieś za nawisy czy jakieś trzcinowiska, tak jak to miało miejsce w przypadku tej długiej wędki. Więc właśnie dlatego warto mieć przynajmniej dwa kije. Jest! Dobra ryba. Jest dobra ryba. O, wam pogadałem o wędce. O tu taki strzał. Ło. O. Bardzo ładna ryba. Nie, nie tam. O. Jest. O, nie jest jakiś wielki, ale akcja. Ale był po prostu źle wpięty i, i dlatego sprawiał wrażenie tak dużej ryby i tak silnej, bo postawił się bokiem. Właśnie zmierzony, równa czterdziesteczka. Także no, już taka ryba, że japa się cieszy. Po takich dniach posuchy i jakichś przerzucania drobniaków, tym bardziej, że się wpiął tak nie centralnie w pysk, tylko trochę niżej, tutaj gdzieś pod skrzelami, więc postawił się w nurcie, to już myślałem, że naprawdę kawał kabana.
Tak jest.
No ale czterdziesteczka to też fajna ryba. Także wypuszczamy go i ciśniemy dalej. I chyba znaleźliśmy kawałek fajnego odcinka, co?
No dobra, czas kończyć ten dzień. Może zanim opowiem wam, co się wydarzyło, to zobaczcie. osiemnaście stopni dzisiaj było, nie? Ja już bez kurtki chodzę, cały czas jest bardzo ciepło, ale śnieg leży. <laughs> Także ciekawa miejscowa. Biegun zimna. No dobrze, długa droga przez las teraz nas czeka, żeby wrócić do auta. Ale na szczęście udało się coś złowić. To był naprawdę dziwny dzień. Mnóstwo jeżdżenia, przede wszystkim palcem po mapie. Szukania jakichś miejscówek potencjalnych. Gdzieś tam udało się podjechać, coś złowić. Zaraz byli ludzie. Później na inne miejsce, znowu byli ludzie. No ale ostatecznie znaleźliśmy na ostatnie dosłownie półtorej godzinki całkiem ciekawy odcinek. Tomek złowił przyzwoitą rybkę, ja złowiłem czterdziesteczkę, co już jest całkiem spoko, aczkolwiek zawsze może być lepiej. Tak czy siak, kończę na dzisiaj. Idę pojeździć trochę palcem po mapie, żeby znaleźć coś ciekawego na jutro. Fajne jest takie odkrywanie nowych miejscówek. Zawsze można się czegoś nauczyć, a jak jeszcze się tam znajdzie ryby, to już w ogóle satysfakcja jest mega. Także spadamy. Do zobaczenia jutro rano. Nara. No i dzień dobry po raz trzeci w tym odcinku, niestety ostatni. Chciałbym wam powiedzieć jeszcze z dziesięć razy dzień dobry i zostać tu na dłużej, ale niestety nie mogę. Pora wracać do codziennych obowiązków. Co dzisiaj? Znowu totalnie inny odcinek. Mam nadzieję, że równie fajny jak ten wczorajszy. Znowu było rzeźbione palcem po mapie, ale bardzo to lubię. Jest to bardzo fajne znajdowanie nowych miejscówek. Czasami niestety wiąże się z dużym ryzykiem i z tym, że się trafi na jakąś jałową wodę totalnie wyrybioną. No ale cóż, tak to właśnie działa. Dzisiaj znowu totalna zmiana pogody. Wczoraj osiemnaście stopni w dzień. Jak wieczorem jechaliśmy, było dwanaście stopni, jak już było ciemno, więc byłem przekonany, że będzie ciepła noc. A tu co? Dzisiaj rano trzy stopnie, pada deszcz. Deszcz co prawda na chwilę teraz przestał padać, ale wcześniej lało północy i teraz cały poranek, także totalnie nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Ciśniemy, mam nadzieję, że jeszcze uda wam się pokazać jakieś fajne rybki. Trzymajcie kciuki.
Nikt nie obiecywał, że będzie łatwo. Widzicie za mną to błękitne niebo? No właśnie. Przed sekundą dosłownie wam mówiłem, że leje, że ma być cały dzień zachmurzone, a tak naprawdę pół godziny minęło i mega się przejaśniło. Co chwilę słońce, co chwilę rzucamy cień na wodę, co chwilę coś się z tą pogodą dzieje, a przy tym jest cały czas mega zimno. Tomek właśnie widzę, że chyba zrezygnował. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje, bo znalazłem jakiegoś biedaka w krzakach, który przecierał łzy. Co tam, Tomeczku? Nie biorą? Czy straciłeś kabana życia?
No. Straciłem kabana życia, takiego z trzydzieści pięć centymetrów.
No.
I tyle. A ty coś miałeś?
Ale miałeś? No. A, ja nie miałem nic kontaktu. No właśnie, no i się okazuje po raz kolejny, kto jest lepszym pstrągarzem.
Ten, który nie może wyholować żadnej ryby.
Ten, <laughs> ten który nie może wyholować trzydziestaka piątaka. No ale tak jak wam mówiłem, generalnie jest mega trudno dzisiaj. Mieliśmy duże nadzieje po wczorajszym dniu, no ale niestety rzeka zawsze weryfikuje po swojemu. Ale jeszcze jest pół dnia i idziemy łowić. Tomek jest cały czas, mimo jego miny, uwierzcie, że jest dobrej myśli.
Tak jest.
<laughs> Także lecimy, zobaczymy, czy uda się jeszcze coś pokazać. Mówiłem wam na samym początku dzisiaj, że kolejny nowy odcinek niesie za sobą duże ryzyko. A mianowicie takie, że nic się na nim nie wydarzy. No i niestety wszystko wskazuje... O, miałem branie. Jest, powtórzył. O kurczę. <laughs> Właśnie wam powiedziałem, że wszystko wskazuje na to, że już się nic nie wydarzy i dwa brania. Nieźle, ale się nie ukuł. Może jeszcze powtórzy. Jest. O, nie taki malutki. Wow. Ale skoczek. Patrzcie, jaki piękny. Ale żółcioch fajny. Trzy razy pukał. Chodź. O. Oczywiście niezawodna igiełka, ale śliczny, ale kropy, zobaczcie. No i to by było na tyle. Niestety wędrówka w nieznane kończy się z reguły tym, że trzeba wrócić. Także spory spacer mnie czeka teraz z powrotem do auta. Gdzieś po drodze znajdę Tomka, który już wcześniej postanowił, że kończy i siedzi gdzieś na pniaku i na mnie czeka. Ja oczywiście musiałem jeszcze sprawdzić co nieco. Tak czy siak, Tak jak widzieliście, kilka rybek udało się złowić. Udało się troszeczkę porzeźbić nowymi wędkami Savage'a. Zarówno S G cztery dłuższa, jak i S G dwa krótsza. Mega mi siedzą, bardzo fajne kije. Jeżeli macie jakieś pytania z tym związane, to oczywiście śmiało walcie w komentarzach. Postaram się Wam pomóc, żeby dobrać jakieś wędki do Waszych potrzeb. Inne filmy z tego wypadu oczywiście na Tomka kanale, także u niego znajdziecie też jego rybki, których u mnie nie widzieliście, co jemu się udało połowić i jak on odebrał ten wypad. Także do zobaczenia, tradycyjnie subskrypcja, dzwoneczek, łapka. Lecimy, na razie.